Dramat w Kaliszu. Matka zaatakowała nożem swojego syna Kalisz, areszt wobec matki, która przyznała się do usiłowania zabójstwa ośmioletniego syna. Sąd rejonowy w Kaliszu przychylił się do wniosku prokuratora i zastosował trzymiesięczny areszt wobec matki podejrzanej o usiłowanie zabójstwa ośmioletniego syna, poinformował w sobotę P A P rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Ostrowie Wielkopolskiej, Maciej Meller. Jak dodał, posiedzenie aresztowe odbyło się na oddziale psychiatrycznym kaliskiego szpitala. Sąd przychylił się do wniosku prokuratury o zastosowanie tymczasowego aresztu. Kobieta zostanie przewieziona na oddział szpitalny przy areszcie śledczym, poinformował. W trakcie pobytu podejrzana przejdzie badania psychiatryczne, celem dokonania oceny w zakresie możliwości udziału podejrzanej w postępowaniu, powiedział prokurator. Do zdarzenia doszło w czwartek w jednym z mieszkań przy ulicy Zamkowej w centrum Kalisza. Na pierwszym piętrze kamienicy mieszkała bezrobotna kobieta z ośmioletnim synem. Przed godziną siedem kaliską policję zawiadomiono, że chłopiec jest ranny. Po przyjeździe na miejsce okazało się, że dziecko ma rany kłute klatki piersiowej, u matki stwierdzono ranę ciętą szyi. Na podłodze leżał nóż o ostrzu długości jedenaście przecinek pięć centymetrów i szerokości dwa centymetry, którym kobieta zadawała ciosy nie tylko dziecku, ale też psu. Kobieta z chłopcem zostali przewiezieni do szpitali w Kaliszu i Ostrowie Wielkopolskiej. trzydziestotrzylatka trafiła na oddział chirurgii w Kaliszu, jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Stan zdrowia ośmiolatka lekarze określili jako ciężki, ale stabilny. Okaleczonym psem zaopiekował się lekarz weterynarii. W piątek kobieta usłyszała zarzut usiłowania zabójstwa syna, do którego przyznała się. Zdaniem śledczych zachowanie kobiety najprawdopodobniej wskazuje na załamanie nerwowe. Podejrzana nie potrafiła podać powodu swojej agresji.